Cześć, witajcie, jestem BlackJohnny i witam was w siedemnastej części gameplaya z Assassin's Creed. Tutaj wykonamy jakieś zadanie dla naszego
You there, hello, can you help me?
What is troubling you, amigo?
asasyna chyba. Nie, to jest werbunek, werbunek nowego asasyna.
There is a madwoman in this district putting curses on people with little silver coins.
Curses.
Well, not curses exactly, but old Byzantine coins. She is sneaking them into our pockets while our heads are turned. And I do not find it funny.
Dogoń i złap złodzieja. Żebracy.
Keep your leggings on. I will have a look.
Trzeba zidentyfikować cel, czy, czyli trzeba użyć wzroku orła. Biegniemy. And here it is. That bitch. Rozrzuciła monety. Tylko nie wiem, co ja mam z nią zrobić. Mam ją zabić?
She's some type of irregular. I don't like it.
Coś nie chce zginąć. Wezwałem asasyna. O, jednak nie miałem jej zabijać. No to dziwne. Ciekawe, co trzeba zrobić. W takim razie. To tym razem spróbujemy z dachu. Zabij kapitana. A przecież nie jest to na terytorium templariuszy chyba. Tak jest, ale się świeci. A swoją drogą mnie zawsze wyka-, wy-, wykrywają, kiedy kradnę. Nie wiem dlaczego. No i teraz. No, co jest? O! Jakiegoś gościa powaliłem. O, właśnie, udało się.
Quite a trick you have there, slipping worthless coins into men's pockets. Have you ever been caught?
Not once. Although I have on occasion taken money as well. But only to feed myself.
Why do you not put that trick to better use? Fight with the assassins. Work for a just cause.
Hmm. Well, it would be nice to be part of something larger than myself. Give it. I will fight with you.
Przecież mogłaby sprzedać asasynów templariuszom. Nie rozumiem tego.
Mia cara, the strings of fate have drawn us together.
A tutaj mamy <laughs> jakąś akcję?
Two Italiani, lost and alone in the Orient.
Jakiś przydupas się przywala do naszej Sofii.
Do you not feel the Magnetismo?
Magnetyzm.
I feel many things, Messere. Nausea above all.
Is this man bothering you, Sophia?
Excuse me, Messere, but the lady and I are... Oh! Oh, il diavolo in persona!
<laughs>
Stay back!
Duccio, a pleasure.
Run, buona donna!
Czyli coś się znają już ci panowie.
Run for your life!
Who was that?
Un cane. He was engaged to my sister many years ago.
And what happened?
His cazzo was engaged to six others. Chiedo venia. So what brings you to these docks?
I took a break from my work to retrieve a package, but here they claim the captain's papers are not in order, so I wait. <sighs> Che seccatura. I could be here all day.
Let me see what I can do. I know a few ways to bend the rules.
Do you now?
See, I will meet you back at your shop.
Czego się nie robi, żeby zamoczyć. Dostawa Sofii ugrzęzła w biurokratycznym bagnie. Odzyskaj ją dla tej pięknej damy. Hmm, mam się dostać na teren portu niepostrzeżo-, niepostrzeżenie. Nie wiem, czy to się uda. Zapewne się nie uda, tak jak wynika z moich dotychczasowych doświadczeń z tą grą. Wchodzimy na budynek chyba. Chyba że jest jakaś droga naokoło. Albo może z tymi cygankami udałoby się przejść. Ciekawe, czemu w tych wszystkich grach i filmach cyganki nie wyglądają jak cyganki. Z ostatnich takich filmów widziałem Ghost Ridera dwójkę. I tam też to niby jedna z głównych bohaterek jest cyganką, ale dziwnym trafem nie wygląda jak cyganka. Jakiś rasizm wśród ich tego Europy Zachodniej, czy, czy co, nie wiem. A może po prostu nie mają aktorów o takiej karnacji? No ale chyba mają ten różny taki hinduski. Tak jak jest ta, ten serial Terra Nova. Przecież tam grają takie troszeczkę, jak to mówili moi współlokatorzy, ciapate <laughs> aktorki.
I can't do that.
No i teraz którędy by się tam dostać? Chyba tędy. Chciałem skoczyć na drabinę, no ale widocznie Ezio nie potrzebuje drabiny. Gołębie, o, nienawidzę.
We Wrocławiu pełno tego. W zasadzie tam chyba prawie, że innych ptaków nie ma, tylko te gołębie. No co jest, zaskakuj. Skoczymy do wody może. Trochę skusiłem. No cóż, nikt mnie nie widzi, ale tam widzę są strażnicy. O, tu się pojawili znikąd też. No to skok do wody. No ale kwadraty, no ale brzydko to zrobili. Troszeczkę pod wodą. Ciekawe, jak długo można pływać pod wodą. Pod wodą. A sam się wynurza, nie ma żadnego wskaźnika. No i teraz jakoś musimy wejść na statek. Także właśnie w tej chwili już zamoczyliśmy. O to nam chodziło. Może ktoś pomyślał sobie coś innego, ale nie, to właśnie to mieliśmy na myśli. Kiedy mówiłem, że czego się nie robi, żeby zamoczyć. Teraz nie wiem, czy to się da w ogóle zrobić po cichu. Pewnie się jakoś da, skoro jest takie wyzwanie. Może trzeba ich zabić, nie wiem. Jakoś po cichu. No co, bliżej nie podejdziesz? Miałby fajnego grabkilla. Tam jest drugi. Ale się ruszają. Kto by tak naprawdę tak to patrolował? Usiedliby sobie w jednym miejscu, pogadali i tak, taki byłby ten patrol. Jak podejrzewam. A w grach to zawsze muszą łazić.
O, może teraz się uda go zabić. Co? No tak, oczywiście nie mógł Ezio tam na dole się pojawić. No i to by było na tyle z naszej skrytości. Wezwałem asasyna. O, uszkodzono zbroja, no niestety.
Sooner or later, you'll hit a dead end, Arkadash!
Nie ma to jak asasyni. Jeszcze teraz się okazuje, że trzeba szukać tego przedmiotu od Sofii. Więc naprawdę nie wiem, jak, jak to można było zrobić po cichu. Chyba naprawdę trzeba było ich zabić. I potem szukać ci z nabrzeża, może nas nie widzą. To teraz tutaj zajrzymy może. Albo nie, jednak tam. Gdzie ster?
Sofia Sartor.
O, jest.
Perfetto.
Perfekto. Teraz mamy opuścić teren, więc cóż. Znowu zamoczymy. Najpierw przeszukamy sobie zwłoki. Taka fajna muzyczka. No i dobra, wracamy do Sofii. Oddamy jej pakunek.
Salute, Ezio. Any luck?
Salute.
Madamigella Sofia Sartor, Libraia, Constantinopoli.
Proszę bardzo.
Oh no, look at the damage. Did they use this to fight off pirates?
Ale balony.
Well, so far so good. Ah, beautiful, no? This is a print of a map by Martin Waldseemüller. See here? The new lands, described by Messer Amerigo Vespucci.
Poor Cristoforo Colombo. History has a strange way of unfolding.
What do you make of this body of water here?
A new ocean, perhaps. Most of the scholars I know claim the size of the globe has been underestimated.
<laughs> Incredibile. The more we learn about the world, the less we seem to know. Well, you honored your promise. Here is mine fulfilled.
Trzeba przyznać, że pod względem dubbingu jest naprawdę dobrze zagrane.
If we are correct, this should show you the location of the first book.
I must admit, my head is swimming with the prospect of seeing these books. This is knowledge the world has lost and must have again. Perhaps I could print a few copies to distribute myself.
Tak, ja lubię bardzo tą aktorkę.
A small run of fifty or so, that should be enough.
Jeżeli się nie mylę, to ona grała chyba jakąś prostytutkę w Deus Exie.
Perché ridi?
Z takim azjatyckim akcentem.
Forgive me. It is a joy to see someone with a passion so personal and noble. It is inspiring.
Goodness, where is this coming from?
Grazie, Sofia. I will return.
Ciekawe właśnie, jak się nazywa ta aktorka. Chciałbym zobaczyć, jak ona wygląda w, w realu. No i cóż, dotarłem do o, coś tam się po mapie rusza. Pff, już znikło. Co to w ogóle było? Kurier Templariuszy. No super. Pierwszy raz coś takiego widzę i ciekawe, jak go miałem złapać. Już mi gdzieś znikł z mapy, dziękuję. Ale jeszcze może spróbuję. Może da się kogoś dogonić, chociaż trochę. Nie, chyba nie da się. No cóż, więc skoro tak, to czas zakończyć tę część gameplaya. Spotkamy się następnym razem w osiemnastej części. Trzymajcie się i do zobaczenia.
You! You see what happened here? The shit going on in this vale. Do you think we enforce